Siemano, witam Was w tym odcinku. Tak jak widzicie, lub nie widzicie, bo jeszcze Wam nie pokazuję. Yy, może się odniosę pierw do ostatniego filmu, który nagrałem. Dużo hejtu się wysypało, ponieważ powiedziałem, że mam kwalifikacje angielskie i idę do pracy. Nie wiem naprawdę już, kto mnie ogląda, że myśleliście, że ta rozmowa jest kompletnie na serio, jeżeli yy, pokazuję na fotelu, za mną stoi budzik, dwudziesta pierwsza z groszem i ja bym dzwonił w sprawie ogłoszenia yy, z, ze strony o pracę i powiedział, mam wykształcenie, czy tam, yy, słuchajcie, jak to się tam mówi? No, że mam yy, jakby wiedzę angielską i, i jakiś yy, debil by to łyknął. No to jest w ogóle jakaś parodia. Dobra, mniejsza z tym, słuchajcie. Yy, tak jak mówiliście, yy, że pracy nie dostanę za dobre pieniądze, że mam ruszyć dupkę samemu, także yy, ruszam dupę samemu. Wziąłem sobie na łeb yy, yy, nowe, nową deweloperkę, także to tak, od początku może. Yy, porozmawiałem z, kierowniki, z kierownikiem tej yy, deweloperki, podjąłem yy, rękawice i w tej chwili na, tej, na tym mieszkanku, którym jestem, zaczynam swoją działalność. Chcę się sprawdzić, chcę zobaczyć, słuchajcie, jak to wszystko będzie wyglądać w moim wykona- wykonaniu samemu. Yy, trochę w sprzęt zainwestowałem, dokupiłem lampy smugowe, yy, yy, podpory, do tego, do tego jeszcze ten pistolet wibracyjny na płytki. No i co? I to wam wszystko będę pokazywał generalnie w pełen profesjonalizm idę. Jak widzicie, w całym mieszkaniu są do robienia gładzie, gładzie, dwie łazienki, yy, całe piętro, yy, schody, yy, klatka schodowa. Także jest co robić. Do tego jeszcze garaż. Jak widzicie, wszędzie jest mój sprzęcik. Ech. Tak to wszystko pokrótce wygląda. Łazieneczka na dole.
Tutaj garaż, który będę zaczynał od garażu. Z bojlerem dwustulitrowym będę wyjeżdżał, będę miał pod sobą hydraulików, elektryków, będę rozrysowywać, gdzie co ma iść. No i ogólnie tak to wygląda. Tutaj odpływ w garażu, także uczę się, uczę się, uczę się. Tutaj znalazłem bułę, które już zawołałem yy, pracowników, zeszlifują to. Także lecimy z deweloperkami. Roboty jest aż nadto. Nie przejem tego. Chcę zobaczyć, jak czasowo to będzie wszystko wychodzić. Będę wam to recjon... Jak to się mówi? Nie, no jeszcze nawet nie będę mówił, bo się nie umiem wysławiać, także wy już to wiecie. No dobra. Jest przed szóstą. Postanowiłem sobie, że będę pracował osiem godzin dziennie. Nie przemęczał się. Zobaczę moją prędkość, energię, satysfakcję na koniec. Czy mnie nie wyleją, bo wiecie, wiedza angielska. Wystarczyło, że powiedziałem. <laughs> Także lecę na spontanie. Sam sobie szefem. To ja mówię, kiedy sram i ile sram, nie? Także to na tyle tej wrzuteczki. Nie zaczynam od kawy, bo zacząłem w domu. Zaczynam ostro zapierdalać. Co? Poukładam. Górę wam pokażę później, jak już podokładam świateł, bo jest ciemno, na razie wbiłem się. Wczoraj kursowałem z samochodem. Parę kursów było robione, żeby to wszystko pozwodzić, także dzieje się. Zobaczycie yy, całą deweloperkę w moim wykonaniu. Zobaczymy, jaki czas na to. Yy, elektryka już powiedziałem, yy, że musi elektryk przyjść, dołożyć z automatu licznik, żeby było pokazane zużycie wody. A później w następnych filmach po prostu się rozwinę dokładniej, bliżej, yy, ile metrów, jaki zakres prac i tak dalej. Na razie słuchajcie, yy, tak po części powiem wam, że tak, spałem tylko dwie godziny, ponieważ kurczę, nie ukrywam, że to jest dla mnie taki stres. No jest stres. Nie mogłem zasnąć w ogóle, to już chyba, to już te dwie godziny już chyba yy, jakby spałem z tego, wiesz, yy, wiecie, co, co ja, co ja wyprawiam w ogóle, nie? Także to już mm, jakby ze zmęczenia padłem, nie mogłem zasnąć ze względu na stres. Może i sobie wziąłem bardzo dużo yy, sam na, na to jakby na to, na klatę, bo powiedziałem, że to skończę w szybkim terminie. Pff, może trochę nabajerowałem, że to będzie szybki termin. Ech, No nie wiem, co mam jeszcze do tej kamery powiedzieć, bo na razie to się dzieje w mojej głowie, a jeszcze nic jakby w robocie, wiecie o co chodzi, także no jest na grubo, także odpalam kamerę i nawet nie wiem za co się zabrać. Jak tu deweloper wpadnie i zobaczy, a co ty chłopie jeszcze tu nagrywasz jakąś farmazonę mi tutaj na internet? Także mu powiem, koleś, uspokój się, bo zatrudniłeś fachowca, to daj mi działać po mojemu, nie? A zlecenia nie wpychajcie się naraz. Wiem, że angielskie doświadczenie do czegoś zobowiązuje, ale pierw zobaczmy, jak pójdzie to. Jest gitara. Dobra, działam, ogarniam ten syfek. Nie wiem, czy po- powiedziałem, że górę wam pokażę później. Nie mam jej pozasłanianej. Jestem incognito w tej chwili, także tak to wygląda, nie? Tak ta koncepcja, słuchajcie, wygląda. Gładź mam, sprzątam, zaczynam od y, ściągania wszystkich batów, które ta gładź w sobie jakby ma, takie wiecie, y, główienka. Gruntuję cały dom. Y, chcę polecieć z gładzią w garażu. Y, później drugi raz malowanie, zakładam płytki, kotłownia, garaż, y, wołam hydraulika, wstawia pompę, włączam jej ogrzewanie podłogowe, grzeję w hacjendzie, y, lecę dalej, koordynuję tutaj kompletnie całą budowę, budowę. Y, też rozmawiam z projektantami. Tak to generalnie w tej chwili wygląda. Także te kontakty ja gdzieś łączę z moją wiedzą i finalnie zobaczymy, jak to wyjdzie. Taki chaotyczny film, ale jak widzicie, jest co robić, a resztę zobaczymy, jak to wyjdzie. Także do następnej wrzuty. Yy, tak szybko yy, wrzucam od razu, jak wyglądają moje pierwsze koślawe ruchy we własnym biznesie. Koślawe to jest tak, słuchajcie, wiecie, tak trochę będę jakby takiej parodii robił, żeby było śmiesznie i pięknie. Yy, ale czy to jest parodia zostać sam szefem sobie? Także ocenijcie sami. Yy, pomieszczenia są nagrzane, oświetlenie jest wszędzie założone, cała góra. Tam jeszcze nie pozasłaniałem, także nie wbijam z tą kamerą, ale zobaczycie. O, tak to wygląda. I od razu pierwsze jakby takie ruchy to są y, znajomości. Także y, może i y, jakby to powiedzieć, mógłbym się wykoleić, bo pierwsza rzecz, rzecz nawet, która mnie jakby złapała przy zakładaniu tego, no to to są te podwójne włączniki.
Gdzieś, gdzie wiecie, cztery wejścia mają i teraz jakbym, yy, nawet nie pytałem, ale jakbym dotknął, może plus z plusem wywaliłoby mi w rozdzielni albo główny, nie wiem jak ta spina by była zrobiona, także musiałem wykonać do mojego yy, ziomeczka, elektryka, yy, powiedział mi jakiego, jaki kabel mam użyć i jak to będzie działać, także podłączyłem te żarówki, bo wiecie, prosto jest wteknąć na trzy, a już na cztery jak się nie ma wiedzy, no to, no to trzeba to wiedzieć. I po prostu mm, mówię tak, że trzeba mieć, jak ja się w ogóle wysławiam, że trzeba mieć kogoś zawsze pod telefonem, żebyście nie stanęli z robotą. Także to na tyle, słuchajcie, ja jeszcze cały czas w stresie, nie wierzę normalnie, że to się dzieje. Sam szefem dla siebie, kurczę, ja się chyba zaraz tutaj walnę normalnie i pójdę w kimę. Dobra, do następnej wrzuty. Aha, mówiłem, że już wszystko ogarnąłem? Chyba tak. Dobra, to jakieś piwo otworzę. Na tyle. Yy, dobra, kochani, słuchajcie, yy, ja kończę na dzisiaj ten film. Yy, następne filmy zobaczycie w następnym, następny odcinek zobaczycie w następnym filmie. Także żegnam się i do następnego filmu. W następnym filmu, filmie dowiecie się coś więcej. Może z mojego profesjonalnego, profesjonalnego szkolenia. Cześć.